Siemaneczko, witajcie dzisiaj w troszeczkę innym filmie na moim kanale, ponieważ chciałbym się wypowiedzieć na temat filmu Gwiezdne Wojny Historie Łotr 1. Z racji tego, że jestem wielkim fanem Gwiezdnych Wojen, a wczoraj miałem okazję być na tym filmie w kinie, to pomyślałem, że fajnie będzie coś takiego nagrać. Od razu mówię, że będę opierał się tutaj na bardziej ogólnikowych sprawach i na kwestiach poruszanych w trailerze, w związku z czym nawet jeżeli ktoś tego filmu nie oglądał, to spokojnie możecie obejrzeć tą, nie wiem, nazwijmy to recenzję, ponieważ nie będzie tutaj żadnych raczej spoilerów. Film Łotr 1 przedstawia wydarzenia pomiędzy Zemstą Sithów a Nową Nadzieją, a dokładniej są to w zasadzie wydarzenia zaraz przed filmu Nowa Nadzieja, ponieważ to jest praktycznie bezpośrednia kontynuacja tego nowego filmu. W związku z tym, mimo że jest to całkowicie nowa historia, to zakończenie jest tak naprawdę znane już każdemu fanowi Gwiezdnych Wojen już nawet w momencie, kiedy wchodzi do kina, ponieważ wiadomo tak naprawdę, jak się skończy, ponieważ znamy jakby kontynuację tego filmu. Film przedstawia przygody pewnej grupy rebeliantów, która usiłuje wykraść od Imperium plany Gwiazdy Śmierci. Jeżeli miałbym powiedzieć taką moją ogólną ocenę i opinię na temat tego filmu, to szczerze mówiąc film specjalnie mnie nie zaskoczył, może pod względem fabuły, no ze względu na to, że tak naprawdę zakończenie jest mniej więcej już znane. Jednak na pewno na tym filmie się nie zawiodłem, ponieważ jak najbardziej spełnił on moje oczekiwania, co na przykład nie było zrobione przez Star Wars 7 Przebudzenie Mocy, o czym w sumie nie nagrywałem, ponieważ dosyć późno byłem na tym w kinie. Natomiast jeżeli mam być szczery, to tamten film całkowicie nie przypadł mi do gustu. Nie wiem, czy też mieliście takie wrażenie oglądając ten film, ale moim zdaniem była to próba podrobienia Nowej Nadziei, ponieważ dokładnie podobna fabuła i znowu te narady sił dobra, ojejku, jejku, co my to zrobimy, ponieważ Imperium znowu buduje wielką broń i jakby to zniszczymy, może znowu strzelimy do reaktora i znowu wszystko się rozpryśnie. W Przebudzeniu Mocy było bardzo dużo aspektów, które całkowicie mi się nie spodobały, ale dzisiaj nie będę o tym mówił, ponieważ dzisiaj inny film. Jeżeli byście chcieli, dajcie znać, mogę coś też powiedzieć o poprzednich częściach. Jak dla mnie podstawowym plusem filmu Łotr 1 jest to, że bardzo dobrze wpasowywuje się w fabułę jakby całego uniwersum, przez co cała ta historia przedstawiana w poprzednich filmach, oczywiście oprócz siódemki, jest cały czas aktualna i nawet troszeczkę bardziej rozbudowana. Jedyna taka niespójność, która rzuciła mi się w oczy podczas oglądania, to był wiek niektórych aktorów, a raczej bohaterów, no ale cóż, no ciężko jest dokładnie wszystko w ten sposób przedstawić, jeżeli filmy są nagrywane przede wszystkim w innej kolejności, a po drugie w dużym odstępie czasowym. Po samym trailerze obawiałem się, że w tym filmie zabraknie jakby aspektu mocy, ponieważ no jak zresztą widać na trailerze, nie ma tam rycerzy Jedi. Ale tutaj się akurat nie zawiodłem, ponieważ mimo że może nie ma Jedi, to moc cały czas jest obecna w filmie i są ludzie, którzy się nią posługują. Chociaż szczerze mówiąc, gdy dowiedziałem się, że będzie powstawał właśnie film między trzecią a czwartą częścią, to miałem nadzieję, że wystąpią w nim Obi-Wan Kenobi bądź też Yoda, którzy no przecież pamiętajmy, że w tym czasie żyją. No ale niestety ten fakt został całkowicie pominięty nawet przez to, że było już mówione nawet przed jakby premierą filmu, że bohaterami będą tak naprawdę zwykli ludzie. W ogóle to jest dla mnie taki trochę idiotyzm całej tej sagi. Nie wiem, czy też zwracaliście na to uwagę, To, że zawsze cała rebelia, siły dobra walczą z Imperium, tak, i z Imperatorem, a tymczasem wielcy mistrzowie Jedi siedzą sobie spokojnie albo na wygnaniu, albo gdzieś na jakiejś pustyni, albo to jak to było w Przebudzeniu Mocy, gdzie Luke Skywalker także gdzieś tam się podział, w ogóle nie wiadomo gdzie, zamiast w ogóle pomagać siłom dobra i to jest dla mnie dosyć dziwne, natomiast no nie wiem, może nie chciało im się po prostu robić Jody po raz kolejny. Mimo że cały ten film jest wierny uniwersum, to i tak pojawia się dużo nowych aspektów, a także postaci. Zastanawiające dla mnie są tylko terroryści, którzy wystąpili w filmie. No ale cóż, no można się tak naprawdę tylko domyślać, co autor miał na myśli, dodając właśnie terrorystów. Jeżeli miałbym powiedzieć, czego brakowało mi w tym filmie, no to to jak już zresztą przed chwilą mówiłem, przede wszystkim rycerzy Jedi, żeby to jakoś... Wtedy ciekawiej mi się ogląda po prostu film Gwiezdne Wojny, ponieważ Gwiezdne Wojny zawsze kojarzą mi się z Jedi. A po drugie brakowało mi takiej bardziej odwzorowującej muzyki, która by pochodziła właśnie z poprzednich filmów. W filmie występują także dwie postaci, jest zrobione komputerowo. Nie będę może o nich wiele mówił, ponieważ zwłaszcza ostatnia jest na samym końcu, więc nie chcę tutaj niczego spoilerować. Natomiast moim zdaniem wiele osób jest przeciwko temu, żeby robić coś takiego, ponieważ wiadomo, że czasami to sztucznie wygląda. Napiszcie, jaką wy macie opinię o tym w komentarzu, jednak moim zdaniem jest to bardzo dobre, ponieważ jeżeli ktoś potem ogląda filmy po kolei, w kolejności właśnie fabularnej, nie w ten sposób, jak były nagrywane, to myślę, że łatwiej im się jest wpasować i po prostu zrozumieć to wszystko, kiedy widzą tego samego, powiedzmy w cudzysłowie, aktora, ponieważ to już nie jest ten sam aktor, tylko zrobiony komputerowo, niż gdyby po prostu pod tą samą postać był podstawiony całkowicie inny aktor, który całkowicie inaczej by wyglądał. To, co mi się także nie spodobało, ponieważ byłem na części dubbingowej, ogólnie wszystko było w porządku, jednak głos Dartha Vadera pozostawia w polskiej wersji bardzo wiele do życzenia. Także tyle na dzisiaj ode mnie. Dajcie znać w komentarzu, jeżeli oglądaliście ten film, co wam się w nim podobało, co wam się w nim nie podobało, a także na temat mojej tutaj recenzji, którą właśnie w tej chwili nagrywam i czy chcielibyście na przykład usłyszeć taki filmik na temat siódmej części Przebudzenie Mocy, ponieważ o tamtym filmie też miałem coś nagrać, ale wreszcie się nie zdecydowałem, także dajcie znać w komentarzu. I cóż, tyle ode mnie, trzymajcie się, zostawcie łapeczkę w górę, trzymajcie się, cześć.